Dzisiejsza konferencja to najogólniej rzecz ujmując wykorzystanie nowoczesnych technologii satelitarnych i teledetekcyjnych, bardzo nieoczywistych również technologiach, bo pokazano nam, że nie chodzi tylko o to, żeby wykorzystać to w naukach leśnych czy w inżynierii lądowej, geodezji, ale pokazano również nowe możliwości, nowe perspektywy i to, co dla nas było szalenie istotne, to pokazanie, że zajmujemy się takimi rzeczami, które po pierwsze są interdyscyplinarne i po drugie mogą sprzyjać budowaniu nowych zespołów badawczych, a to jest ambicja uniwersytetu, żeby faktycznie takie zespoły powstawały. Nowe technologie są wykorzystywane, a także uniwersytet jest tym miejscem, gdzie kreowane są nowe technologie. Było ponad 100 osób, biorąc pod uwagę, że dzisiaj zaczęły się już zajęcia, to myślę, że to jest naprawdę duży sukces. Myślę, że bardzo interesujący temat. No i też nowość, ponieważ to było pierwsze takie seminarium, oczywiście będziemy kontynuować.